Cześć, witajcie, z tej strony ja, vexolek, i witam was w trzecim odcinku z naszej serii Margonem. Jak to teraz aktualnie wygląda? Mamy dwudziesty czwarty level, brakuje nam pięć procent do dwudziestego piątego levela. Tutaj nic się na razie nie zmieniło, w ekwipunku tak samo, ale odblokuje nam się to oczywiście też. I tutaj mam przygotowanego całego praktycznie seta na zmianę, który będzie troszeczkę, można powiedzieć, lepszy. <clears throat> Na pewno mamy rózgę od błyskawic, która, która będzie po prostu lepsza na pewno, bo od błyskawic jest lepsza na expa niż od jakiegoś ognia czy od zimna. Z tego, co mi się wydaje, to od zimna jest chyba na P V P dobre, znaczy na elitki i tak dalej. Ale na tym to się w sumie nie znam. Mamy takiego robika, wszystko to jest po prostu z aplikacji. Mamy również e, błogo, wszystkie cechy plus czternaście, może się, trzeba, może się kiedyś do, do tego, do, do czegoś się to przyda po prostu. No i tak to wygląda. Wbijamy level, <clears throat> sobie wbijamy na spokojnie level. Mam nadzieję, że nie ma już tego bociarza, tak go będę nazywać. Bociarz. Ja mam nadzieję, że będę mógł sobie swobodnie i spokojnie sobie ekspać. Na razie spotem mam czystego, z tego co widzę. Super. No i jeden spocik i mamy level. Super. Jestem zadowolony. No i jak widzicie, wszystko nam się podświetla, czyli wszystko jest po prostu lepsze niż to, co mamy. Więc zakładamy oczywiście wszystko, wszystko. Od razu zobaczymy, ile, ile mi H P podniesie. Jestem też tego w sumie ciekawy. No, troszeczkę mi podniosło H P. O takie pięćset. pięćset punktów, coś takiego. Dobra, tu sobie wsadzimy to. Yy. To, on be-, to mi będzie w sumie nieużyteczne, więc po prostu sobie zrobimy tak. Aha, i nie mogę tego ulepszyć. Dobra, nieważne. Mm, niczego nie mogę ulepszyć. Dobra, no to nic. To się potem po prostu sprzeda. Ale mamy jeszcze sobie skrzyneczkę poskromiciela. Dostaliśmy jedno błogo, małą torbę jakąś, ale to wyrzucę, bo zniszczę, bo nie da się wyrzucić. Bo to mi po prostu jest nieprzydatne. Ta miksturka się oczywiście przyda. No i co? No i lecimy dalej z expem. Teraz już powinno iść troszeczkę łatwiej. No w ogóle mnie na razie nie biją. Ciekawe, jak trójka będzie mnie biła. Gdzieś dziesięć procent mi zajmuje, więc lepiej, lepiej. Bo przedtem trójka mi zabierała pięćdziesiąt procent, a teraz mi dziesięć tylko procent zabiera, więc no i jest dobrze, jest dobrze. Tak mogę powiedzieć. E Q zapki jest najlepszy na sam początek i nie jest jakoś bardzo drogie. Właśnie możecie sobie załatwić E Q zapki za te sprzedawanie tych głów mrówek i tak dalej. No ja akurat mam tutaj, bo kiedyś dostałem od pewnego kolegi. Dostałem parę złota. Troszeczkę już mi się wydało oczywiście na inne postacie i tak dalej. To akurat wiadomo, nie? No więc tak to wygląda. Więc co, no ja chyba wam przyspieszam po prostu expa. No i lecimy po prostu z levelem, nie?
No, tak więc level już wbity. Jak widzicie, jeden level mi zajmuje przejście wszy-, wszystkich, wszystkich tutaj grot. To jest jeden, jeden level, plus jeszcze musiałem jednego po prostu niedźwiedzia zabić. I tylko tyle. I lecimy teraz sobie do Ithan. I chcę posprzedawać sobie wszystkie tutaj te rzeczy. I łącznie z H P kami też, ponieważ tych H P ków mam dużo, a one jeszcze będą mi przez najbliższe pięć leveli dropić cały czas, więc na spokojnie po prostu dużo ich jeszcze nazbieram, więc po prostu chcę je właśnie sprzedać. Troszeczkę kasy też zarobię przy tym. Więc myślę, że się opłaca. dwudziesty szósty level, czyli możemy robić już umki powoli. Eee, w tym co idzie, po prostu jeżeli ktoś się zna na magu, to zachęcam do napisania w komentarzu, jakie, jak najlepiej bym te umki właśnie rozdał na magu. Chcę go ekspić na pięćdziesiąty trzeci początkowo. Zobaczymy jak to dalej, może i na setny, może i na dwusetny kiedyś się wbije. Wszystko w swoim czasie. Bo ogólnie mag to jest spoko klasa. Jedna z takich fajniejszych. I chyba dobrze się nawet nie gra. Super. I można iść z powrotem ekspać. Posprzedawałem tyle tych i tam po prostu cały czas mi to dropi, nie? I po prostu nie mam już miejsca. Dlatego posprzedawałem sobie. Dobra. Ekspimy, ekspimy. Jest tutaj taka jedna ta grota, gdzie wszędzie są grupówki. Kopiec. I to, to nie groty, tylko kopiec, ale na to będę mówić groty. To się przy-, przyzwyczajcie. Wszędzie są po prostu grup-, grupówki i to mi się podoba. To jest chyba trzecia, trzecia po tej. Coś takiego. Również nie wiem, w, w co wydawać tutaj o te właśnie punkty. Rozdaj punkty zdolności, pięć. Jeden już na intelekt chyba dałem. Z tego co mi się wydaje. Więc nie wiem, czy dawać intelekt, zręczność i tak na, na tego. Na zmianę, czy tylko intelekt, nie wiem też. Napiszcie mi. Bardzo przyjmę każdą propozycję. I łapkujcie też, przeczytajcie innych komentarze i łapkujcie te komentarze innych. Bo to mi się też przyda, wtedy będę wiedzieć, że na pewno on nie robi tego specjalnie, żeby mi zepsuć grę czy coś takiego, tylko że chce mi naprawdę pomóc. Bo wiecie, że za reset umiejętności się płaci pięćdziesiąt esełek chyba. No ja na razie nie mam, mam zero na razie. Mam plany doładować sobie w przyszłości, żeby mieć jakieś kamyczki teleportacyjne. No jakieś tam <clears throat> na pewno się przydadzą, ale to się jeszcze zobaczy. Ogólnie właśnie co miałem też powiedzieć. Yy, Robię filmy na zapas. Nie ma, teraz nie zrobiłem e, tej sklejki z E dwa i tak dalej, bo na razie robię ekspienie na zapas. Chcę szybko wyekspić to w miarę postać, bo wyjeżdżam na dwa dni, czy tam na trzy nawet. Dokładnie to nie wiem, ale po prostu mi nie będzie. Będę mieć tam jakiś komputer, ale to taki komputer, nie komputer. Więc nic na pewno na nim nie nagram. I jedyna, jedyną opcją będzie telefon po prostu. Żeby grać y, przeglądarce Margonem, telefonem. Więc pewnie po jakichś elitkach będę tam sobie stał. Bo ekspić to na pewno będzie ciężko na przeglądarce w telefonie. Więc po prostu ekspić będę y, na apce w telefonie. I tak będzie najlepiej chyba. Kopiec mrówek, kopiec mrówek. Stąd wyszłem, tak? Czyli muszę tutaj iść. Stąd wyszedłem. Dobra. No chyba wszystko powiedziałem, co miałem powiedzieć. No więc co, ja znów wam przyspieszam, no i widzimy się przy kolejnym levelu.
Door. Everyone the other beats hard is for. Inside this place is warm. Outside it starts to pour. Coming down, one love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us. You find out nothing that we don't wanna tell you about. No, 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 'cause it's too cold for you here and now. So let me hold both your hands in the holes, 'cause it's too
Dobra, widzimy się już po speedrunie. Jak widzicie, teraz dziesięć procent mi zostało. Znaczy zabrakło. Do levela. I właśnie tutaj piszę sobie z jedną osobą. I, i chyba będę robić tak, że skoro przedtem ładowałem w intelekt, teraz dam zręczność jeden, potem intelekt, zręczność, intelekt i zręczność. I tak na zmianę. I teraz sobie zrobimy jakieś umiejętności, bo chcę wbić sobie ten dwudziesty siódmy i chyba pójdę już na łupieżców. Przynajmniej spróbuję, zobaczę jak tam pójdzie. Zobaczymy sobie umiejętności, co tutaj mogę. Kula ognia, yy, ataku broni, porażenie. Od błyskawic sobie chyba to weźmiemy. Lodowy to nie. Fuzja żywio-, żywiołu, zwiększenie obrażeń. Na pewno zrobimy sobie to. I zrobimy sobie też to, porażenie. Może to coś da, zobaczymy. A wezmę tego.
No tym porażeniem to nic mu nie zrobiłem, jeżeli mam być szczery. <laughs> Dobra, ee, robimy tak, wracamy się tam. Trudno, ale mi się wydaje, że to porażenie możliwe, możliwe, że coś da nawet. Nie za dużo, ale na pewno trzeba tą manę zrobić. Mm. Dobra, robimy tak. I zobaczymy, jak się będzie nam szło na... No, no widzicie, tutaj jest po dwudziesty, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci level. Te mopki mają. A ja mam już, będę mieć dwudziesty siódmy, więc to troszeczkę duży na takie mopki z małym levelem. Pamiętam, że na jakiejś klasie na dwudziestym szóstym już prawie dawałem radę na łupieżcach, ale magiem jest jeszcze łatwiej ogólnie. Bo mag jest długodystansowy i robi nawet duży damage, jeżeli mam być szczery, tą błyskawicą. Dobra, cyk, no i level. Super. Teraz była zręka, czy teraz idziemy w intelekt chyba, tak? Chyba tak to było. Dobra. Robimy sobie intelekt. Zawsze się przyda, a zręka to jest, że tego, że większy unik i szybkość ataku, więc to też się przyda, nie? A intelekt to jest od damage'u dla maga. Więc to i to się przyda, wszystko się przyda ogólnie. No tak, a więc tak to by wyglądało. I na dziesięć łapek będzie kolejny odcinek. Albo czy wbijecie, czy nie, po prostu będzie kolejny odcinek za parę dni na pewno. Teraz mam ogólnie trzy odcinki nagrane, pierwszy, drugi i właśnie ten jest trzeci. I czwarty to będzie pewnie... Czwarty zrobimy sobie elitki, tak jak właśnie mówiłem, elitki sobie zrobimy. No a w tym odcinku po prostu dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Yy, dajcie swoją opinię w komentarzach, jak i wyraźcie ją łapeczką i subikiem. No i ogólnie planuję sobie wyekspić poza odcinkiem trzydziesty poziom na tym magu, albo trzydziesty drugi. I wyekspię troszeczkę na łupieżcach, a trochę na mrówkach jeszcze. Na mrówkach doekspię do trzydziestego może. Dlatego, że tam po prostu na mrówkach wszystkie na F biorę, a na łupieżcach, no jeszcze nie na F, a na F jest najszybciej po prostu, F Z. No, no więc tak to, tak to właśnie wygląda. Mm, więc wbiję sobie trzydziesty na mrówkach i potem trzydziesty drugi na łupieżcach. I będzie odcineczek, jak będziemy wbijać sobie level kolejnych na goblinach. Na goblinach, tak. I na goblinach w, w lesie goblinów i Podmokłej Dolinie. Ale to jeszcze będzie w piątym odcinku, ponieważ czwarty to będzie elitki.
Będę wam pokazywał po prostu drop, no i tyle. Tak więc trzymajcie się, do następnego odcinka, no i cześć!